Usiądź sobie w siadzie skrzyżnym, połącz dłonie na klatce piersiowej i na chwilę zamknij oczy. Spróbuj rozluźnić ramiona, opuszczając je delikatnie w dół. Wydłuż kręgosłup. Postaraj się unieść czubek głowy w górę, delikatnie opuszczając brodę w kierunku klatki piersiowej. I weź sobie teraz taki wydłużony, pogłębiony wdech przez nos i wydech przez nos. Głęboki, spokojny wdech. Długi wydech. I jeszcze jeden wdech przez nos i długi, spokojny wydech. Z kolejnym wdechem spokojnie otwórz oczy. Weź wdech, utrzymując proste plecy i z wydechem zaczynamy skręcać się w prawą stronę, trzymając połączone dłonie naprzeciwko klatki piersiowej. Wdech, wróć do centrum i z wydechem powoli skręcamy się w lewo. Do centrum wdech, z wydechem w prawo, wdech do centrum i z wydechem w lewą stronę. Wróć do centrum, wdech, z wydechem opuść ręce wzdłuż ciała. Z kolejnym wdechem unieś się w górę, wyciągnij boki ciała i z wydechem opadamy delikatnie w prawą stronę, starając się nie podnosić lewego pośladka. Wdech, unieś obie ręce w centrum, z wydechem opadamy w drugą stronę. Jeszcze raz, góra wdech, miękki, długi ruch, wydech, wdech do centrum i z wydechem opuść rękę lewą do ziemi, wróć do centrum, wdech i powoli opuść obie ręce. Rozluźnij ramiona i spokojnie przejdź sobie do pozycji dziecka, siadając na końcu swojej maty z kolanami nieco szerzej niż biodra, może mniej więcej na szerokość twojej maty. Połącz duże paluchy razem, siądź na piętach i powoli powędruj dłońmi do początku swojej maty, opuszczając nisko głowę. Możliwe, że twoja głowa dotknie maty. Jeżeli nie, jeżeli jest w górze, możesz położyć sobie swoje dłonie bądź piąstki, robiąc taką podpórkę pod czoło. Ważne, żeby głowa nie wisiała w powietrzu, żeby mogła się totalnie rozluźnić, żebyś nie trzymał, nie trzymała napiętej szyi. Przez chwilę tylko oddychaj spokojnie tutaj, obserwując swoje ciało.
Starając się rozluźnić zarówno ramiona, jak i górne plecy. Rozluźnić brzuch, dolne plecy, pachwiny. Możesz delikatnie poruszać biodrami na boki. Jeżeli twoje czoło oparte jest na macie, możesz spokojnie przetoczyć głowę od jednej skroni do drugiej skroni. Możesz tak zrobić kilka razy. I z kolejnym wdechem spróbuj wyciągnąć proste ręce jak najdalej możesz, nie podnosząc przy tym pośladków z pięt i z wydechem powędruj rękami po macie w prawą stronę. Możesz na końcu jedną dłoń położyć na drugiej, lewą na prawej. Opuść głowę, ściągnij pośladki w dół i zostań chwilkę tutaj. Na kolejnym wdechu powędruj rękami do centrum. Możesz na chwilę popatrzeć do przodu i z wydechem wędrujemy dokładnie w drugą stronę. Tym razem prawa dłoń może znaleźć się na lewej. Opuść głowę nisko. Wracamy do centrum. Wdech, unieś mostek, spójrz na początek swojej maty i z wydechem miękko opadamy z powrotem w dół, rozluźniając ręce. Na kolejnym wdechu powoli podnieś się do góry, do pozycji klęku podpartego, układając dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Stopy płasko na ziemi, mniej więcej na szerokość Twoich bioder. Z wdechem unieś głowę, puszczając brzuch, ściągając leciutko łopatki. Z wydechem opuszczając głowę w dół, wyciągnij plecy, zrób koci grzbiet. Wdech do góry i wydech. I jeszcze raz do góry wdech i z wydechem koci grzbiet. Na wdechu wróć do neutralnego ustawienia, czyli do pozycji klęku podpartego. Trzymaj aktywnie pępek lekko podniesiony, łopatki uniesione delikatnie w górę. Patrzymy na początek maty i teraz powoli z kolejnym wdechem prawą rękę unosząc bokiem skręcamy się. Możesz popatrzeć w górę, jeśli szyja boli, lepiej patrzeć w dół. Z wydechem sięgając daleko pod lewą pachą zejdź prawym barkiem do maty. Wdech jeszcze raz i wydech. I ostatni raz do góry wdech i wydech. Zostaniemy tu chwilkę. I spokojnie z wdechem wracamy do klęku podpartego. Podwiń palce stóp, cofając delikatnie biodra w kierunku pięt. Podnieś pośladki w górę, wchodzimy do psa z głową w dole, takiego na ugiętych nogach, z piętami uniesionymi, głowa luźno w dół. Tu możesz sobie przez chwilę podreptać w miejscu, porozciągać tyły nóg.
Na kolejnym wdechu wróć do klęku podpartego. I 3 razy lewa ręka idzie w górę bokiem. Tu jest wdech, z wydechem sięgnij nią daleko pod prawą pachą. Do góry wdech i wydech. Jeszcze raz w górę wdech, wydech i tym razem zostaniemy tu chwilkę. Oddychaj spokojnie. Możesz na chwilę zamknąć oczy. I powolutku wracamy do góry, do klęku podpartego. Skrzyżuj nogi, usiądź sobie na macie, wyciągając nogi przed sobą. Niech będą połączone, ale delikatnie ugięte w kolanach. Teraz przenieś swoje ręce pod spodem, pod udami. Tak jakbyś chciał się przytulić do swoich nóg. Weź wdech i z wydechem powoli opadamy do skłonu. Niech ten skłon będzie taki super delikatny. Może uda ci się oprzeć głowę na kolanach. Możesz sobie zamknąć oczy. I spróbuj poobserwować, czy są jakieś miejsca w twoim ciele, w których czujesz napięcie, jakiś dyskomfort. Jeśli tak, to może uda ci się je z kolejnymi wydechami rozluźnić. Rozluźnij ramiona i barki. Rozluźnij plecy i brzuch. Poczuj, jak twoje ciało z każdym kolejnym wydechem trochę odpuszcza. Poczuj, jak stres i napięcie spływają z twojego ciała, a ich miejsce zajmuje spokój. I powolutku z kolejnym wdechem, rolując kręg po kręgu kręgosłup, unieś się do góry i powoli połóż się na plecach, na macie, na chwilę przyciągając oba kolana do brzucha. Możesz je przyciągnąć połączone, możesz dać je trochę szerzej i pobujaj się delikatnie w prawą i w lewą stronę.
I zatrzymaj w centrum i połóż się z nogami wyprostowanymi na macie. Możesz je dać troszkę szerzej, pozwalając, żeby stopy opadły na boki. Ręce możesz albo położyć na brzuchu, jedna nad drugą, albo jedna obok drugiej, albo dać je szerzej, wnętrzami skierowanymi do góry. Brodę delikatnie przyciągnij w kierunku mostka. Weź sobie głębszy wdech i z wydechem zamknij oczy. I oddychaj już w taki spokojny, zupełnie naturalny sposób, starając się nie wpływać na to, jak oddychasz. Niech ciało oddycha tak, jak chce i potrafi. A ty spokojnie obserwuj swoje zrelaksowane, rozluźnione ciało. Obserwuj swój oddech, emocje, jakie przepływają przez twoją głowę, twoje ciało. Rozluźnij twarz, rozluźnij punkt pomiędzy brwiami i żuchwę i szczękę. Możesz delikatnie poruszać nimi na boki, możesz rozchylić leciutko usta, rozluźnij barki, ramiona, przedramiona. Rozluźnij nadgarstki i dłonie. Poczuj swoją rozluźnioną, otwartą klatkę piersiową, rozluźnione plecy, miękki, rozluźniony brzuch, rozluźnione biodra, miednicę, prawe i lewe udo, prawe i lewe kolano, prawą i lewą łydkę, prawą i lewą stopę. Obejmij uwagą całe swoje ciało jednocześnie i świadomie je rozluźnij.
Pamiętaj, że możesz sobie zostać w tej pozycji tak długo, jak tego potrzebujesz. Pamiętaj również, żeby wychodząc z tej pozycji zrobić to powoli, zachowując całą uważność do środka, czyli nie wykonując gwałtownych ruchów, nie zrywając się z maty. Zrób wszystko w swoim tempie, a ja dziękuję Ci za wspólną praktykę. Do zobaczenia.